Witamy, witamy serdecznie wszystkich hodowców. W dniu dzisiejszym, dwudziestego pierwszego maja, znajdujemy się u doktora Jacka Kocota, hodowcy lotującego w oddziale Zawiercie, w sekcji Siewierz. Wczoraj robiliśmy, robiliśmy też transmisję live, która troszkę zakończyła się niepomyślnie z, z no, tego, co tam nagrywaliśmy z punktu wkładań. No nic, no ja tutaj od siebie chciałbym zapytać doktora Jacka Kocota, jak mija ten sezon lotowy, jak to wszystko się odbywa. Nagramy drugi też materiał wideo, który już bezpośrednio wrzucimy na stronę. No tu, żeby troszkę tak e, urozmaicić trochę ten, ten nasz sport, postanowiliśmy przeprowadzić tą transmisję live, która się tutaj e, znajduje jak i na YouTubie, jak i u nas też e, na stronie. No panie doktorze, jak tutaj powiedzieć, e, no odbywa się, jak mija ten sezon lotowy, tak?
Witam serdecznie Państwa, pozdrawiam wszystkich miłośników hodowli gołębi pocztowych. No, mam, jesteśmy w tej chwili po piątym locie. Dzisiaj lecieliśmy z miejscowości Sulechów, to jest około trzysta dziesięć kilometrów, bardzo szybki lot, gołębie wypuszczone szósta trzydzieści, natomiast pierwsze gołębie już były dziewiąta dwadzieścia dziewięć, myślę, czy może gdzieś kogoś jeszcze wcześniej. Nie ma jeszcze wyników policzonych, ale myślę, że lot będzie udany. No i ja lecę w oddziale, w sekcji Siewierz, oddział Zawiercie, który, który jest bardzo, bardzo dużo mocnych hodowców i naprawdę trudno jest tutaj się jakoś wybić na sukces. Aczkolwiek w ubiegłym roku mi się to udało i skończyłem właściwie. Mamy tutaj taki dziwny system, bo u nas tych mistrzostw jest praktycznie chyba siedem. Także zależnie od, od tam różnych kategorii. W każdym razie większość ich wygrałem po prostu tego. Byłem też mistrzem od, w dalekim dystansie od okręgu Śląsk-Wschód. W tym roku po czwartym locie jestem w większości czwartym, piątym, szóstej na szóstej pozycji. Przegrywam tutaj z takimi mocnymi hodowcami jak panem Nowakiem, który tam leci na dwie Grażyny, dwie drużyny, Grażyna i Marta, Tomkiem Kajdzikiem.
Mhm.
No i niestety tutaj to są ci hodowcy, bardzo mocno też idzie do przodu Jacek Dziurkowski, jest też paru innych dobrych hodowców, ale myślę, że tak też parę ciągle się trzymam za tym pudłem. Ale analizując wyniki z, z ubiegłego roku, to także po piątym locie byłem mniej więcej na tej samej pozycji co teraz, także ja myślę, że są przed nami loty teraz dalekie, z których ja dość dobrze zawsze odbijałem, także mam nadzieję, że, że na to pudło wejdę. Nie wiem, czy na pierwsze, czy któreś miejsce, aczkolwiek wiadomo, jest to duża loteria. Mogę tu nawet powiedzieć, że gołąb, który zakwalifikował się na wystawę ogólnopolską, jest też tam na nagraniu właśnie tutaj, no oczywiście wystawa w standardzie nie odbyła się.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Ten gołąb z drugiego lotu naszego, właśnie z trzeciego lotu znalazł się w Augustowie.
Gołąb dwa tysiące dwunasty rok, także, który nigdy mi nie sprawiał takich niespodzianek. Wypuszczony z Augustowa doszedł do Starachowic i dopiero wczoraj zameldował się w domu. Po prostu odwiedzając dwóch uczciwych hodowców.
No powiedzmy może inaczej, bo ja tutaj przerwę, powiedzmy jak to się odbyło, bo to było tak, że zadzwonił ten pierwszy hodowca.
Tak. Tak, zadzwonił pierwszy hodowca, że jest gołąb w Augustowie. Ja nie chciałem wierzyć, bo to była niedziela, a lot był sto pięćdziesiąt kilometrów, był skrócony. No więc mówię tego, że poprosiłem, przedstawiłem się, no wypuścił tego gołębia. Mówi, że gołąb jest, wypuści go, no i straciłem kontakt. Ja mam dużo telefonów, nie zapisałem nawet tego telefonu i właściwie już straciłem nadzieję na tego gołębia i za dwa tygodnie praktycznie w czwartek, niecałe dwa tygodnie, bo dwa tygodnie od tego lotu mija dzisiaj, zadzwonił hodowca ze Starachowic, że jest u niego gołąb i, i że go wypuści, bo jest w dość dobrej formie.
Mhm.
No i rzeczywiście gołąb wczoraj zameldował się yy, zadowolony. No nie poszedł oczywiście na ten lot, ale następny pójdzie, także niestety jak to widać jest to bardzo duża loteria i czasami, y, czasami trudno, trudno przewidzieć wyniki końcowe.
No tak, tak. Mhm. Powiedzmy, powiedzmy teraz tak, no sezon lotowy trwa, to wszystko no tutaj w miarę idzie no, z dobrym skutkiem. Jak tutaj dla pana? Z jakim skutkiem? No powiedzmy...
No mówię, no ja jestem zadowolony, jestem w tej chwili mniej więcej na czwartej pozycji. Mam cztery, mam pięć gołębi z kompletem czterech konkursów, bo dzisiejszego lotu jeszcze nie ma wyników wyliczonych, ale liczmy potem właśnie, o osiemnastej będą, liczmy potem czwartym.
Mhm. No wiadomo, dzisiaj gdzieś koło osiemnastej będą te wyniki, więc...
Także strat specjalnie dużych nie ma.
A powiedzmy jeszcze to porównanie, co tutaj robiliśmy, o tym Sulechowie z poprzednich lat, a Sulechów...
No właśnie, no więc jeżeli sprawdzicie, ten Sulechów w ubiegłym roku był troszeczkę lepszy, bo tutaj mam wynik Sulechowa, no w tym ubiegłym roku miałem tutaj Sulechowa na osiemdziesiąt osiem gołębi, czterdzieści trzy konkursy.
Mhm.
W tym roku tutaj chyba mówiliśmy trzydzieści parę będzie tych konkursów we wstępnych wyliczeń, więc był ciut lepszy, ale myślę, że tego, nawet tutaj patrząc na te wyniki, no to też byłem wtedy od czwartego, czwarte, yy, nawet nie, tutaj jest początek, bo my mamy tych mistrzowskich, więc polecimy powiedzmy, więc byłem tak, czwarty, czwarty, yy, czwarty, szósty, yy, dziesiąty, siódmy.
Tak, tak, tak. Tak, bo tam dokładnie.
No także w tym mniej więcej myślę, że teraz powinienem się utrzymać na tej samej pozycji.
Mhm.
No gołębie się powtarzają, czyli powiedzmy gołąb, który był w ubiegłym roku yy, pierwszy w okręgu w kategorii C, z tego lotu dzisiaj z Sulechowa u mnie na gołębniku jest pierwszy. No nie wiem jaki będzie w oddziale po prostu tego, no ale w biegłym, ale powiedzmy z poprzedniego lotu też był w czołówce oddziału, także myślę...
Tak, to jest w ogóle gołąb ten na obrączce czeskiej, który dokładnie bardzo dobrze...
Tak, tak, to jest gołąb czeski, którego tam dostałem od świętej pamięci już w tej chwili Pawła Barcza, bo niestety nie żyje, mój serdeczny przyjaciel, który tam był po prostu, on go otrzymał z kolei z Czech, o czym mówiłem, także ten gołąb się powtarza.
Mhm. Mhm. Tak, no, na poprzednim filmie, jakby tam ktoś się e, u nas na portalu poszukał sobie materiału, to na pewno tam znajdzie e, tutaj materiał, który nagrywaliśmy.
Na poprzednim filmie żeśmy to opisywali, no. No. Tak.
No nic, no powiedzmy teraz Może wróćmy do tego tematu, który poruszaliśmy na poprzednim materiale.
Tak.
Na czym oparta jest hodowla? Na jakich hodowcach?
No więc hodowla jest oparta i niestety tak.
E... A czy od jakich hodowców? O, głębiej, bo za, za, zaczerpam.
No niestety, a może niestety, może na szczęście po prostu gołębie są, są tutaj niestety mieszaniną od wielu hodowców po prostu.
<laughs>
Najwięcej gołębi jest od Krystiana Kalera z Katowic. Bardzo dużo gołębi jest też tutaj, które od, od Leonardów Edwarda i, i Ryszarda Leonardów z Katowic i te gołębie się bardzo dobrze u mnie sprawdzają. Mam gołębie od Pawła Barcza, od Marcina Bochenka, od naszych hodowców to od Tadeusza Syrka, Mariana Walotka. Także nie mam jednolitych gołębi po prostu.
Mhm.
Są też gołębie zagraniczne od, od Skrabka, od Machy, sprowadzone od Kutry. Także nie mam jednolitego stawu. Po prostu tak się składa od Figny, że po prostu no, dużo gołębi dostałem w prezencie, mam dużo zaprzyjaźnionych hodowców, po prostu wymieniamy te gołębie i takiego, że tak powiem, podstawowego stadu, stada jednej linii nie posiadam. Nie posiadam.
Mhm.
No w tej chwili już mam sto piętnaście młodych i tu też przynajmniej od chyba z pięciu, siedmiu hodowców te gołębie są przywiezione, poza czterdziestoma moimi.
Czyli no, nowy zastrzyk energii do, do hodowli, tak?
Tak, tak, także zobaczymy. No i tak jest mniej więcej co roku, część tej gołębi się sprawdza, część niestety nie. Są naprawdę, nie mogę powiedzieć, że są oparte na jakiejś jednej linii. To są i Janseny, i Deklaki po prostu i także szale, szale, szale tak.
Okej. A powiedzmy, ja tak od ciebie zapytam, bo też no, jestem młodym człowiekiem, co można by poradzić nawet nie tyle, że młodym hodowcom, ale osobom początkującym, tak?
Tak.
Tam wczoraj z panem Jackiem Dziurkowskim rozmawiałem, oddział Siewierz stara się zawsze wspomagać takie nowe osoby wstępujące, czyli na przykład tam tak było no, porównanie, jak na przykład tam wstępował hodowca młody, no to na pewno zagwarantowali mu tam jakieś te młode gołębie, każdy tam coś od siebie dał, na pewno to jest duży, duży plus, tak?
Mhm. Na pewno.
Ale powiedzmy, no jakby to pan widział, o.
No więc mi się wydaje, no, także takim, no na pewno ja też staram się pomagać każdemu młodemu hodowcy, który zechce, po prostu ma ode mnie materiał, jeżeli jest tylko z tym zainteresowany.
Mhm.
No na pewno przede wszystkim no, musi sobie znaleźć kogoś takiego hodowcę, który yy, no, ma jakieś powtarzalne wyniki. No to nie może, żeby kto tam wyskoczy, tylko trzeba kogoś to od jakichś tam powiedzmy czasu jest w czołówce powiedzmy oddziału czy to okręgu i od takiego hodowcy nabyć i to oczywiście no, trzeba nabyć gołębie jesienne do rozpłodu i na tym bazować.
Tak, tak, tak.
Błąd młodych hodowców polega na tym, zresztą ja ten błąd powtarzałem wielokrotnie sam, jak zaczynałem, że przy, no, dostałem dobry materiał, bardzo dobry materiał sprawdzony z młodych wiosennych. Tymi młodymi lot, lotowałem, wiele tych młodych straciłem, a y, nie powinno być tak. W tej chwili mam dwadzieścia gołębi w rozpłodzie, z których po prostu tam sobie ciągnę. Zawsze miałem mniej, ale w tej chwili zwiększyłem troszeczkę ten rozpłód, dałem troszkę moich tych gołębi, także chcę bazować troszkę na tych swoich sprawdzonych gołębiach. I ja myślę, że no wiadomo, trudno jest dostać dobrego gołębia od hodowcy jesiennego, wiosennego, bo on potrzebuje dla siebie, prawda, bo też chce dalej lecieć.
No tak. No do lotów, tak, tak.
Tak.
Potem na przyszłość i...
No. Natomiast tak na przykład jak ja, ja na jesień nie wypuszczam ani jednego gołębia dla siebie, bo zwykle mam ich tak dużo, że już mi nie są potrzebne i I, i ja bardzo chętnie sprezentuję po prostu czy jajka, zresztą drugie jajka też tutaj rozdaję, jeżeli ktoś jest zainteresowany, bo ja tylko pierwszy lęk puszczam hodowców, to aż mi szkoda czasami po takich gołębia dawać Kaukazowi, także jak ktoś jest zainteresowany, zawsze może ode mnie dostać to gratis jajka hodowli tego.
Ja, ja tak dodatkowo dodam, że jeżeli ktoś z widzów, którzy teraz oglądają tą transmisję, a widzę, że ich jest tutaj dość sporo, zapraszam do, do zadawania pytań poprzez tutaj tą transmisję, czyli można tam po prostu na tym czacie zadać pytanie. Ja je tutaj przekażę panu doktorowi Jackowi, żeby po prostu no, zadawać te pytania. Tu postaram się to, co tutaj hodowcy wysyłają, tak żeby te informacje przekazać. Dobra, no nic, no lecimy dalej. Powiedzieć mi teraz, jak, jak to wygląda przykładowo może u pana w hodowli, czyli jak odbywają się przygotowania do sezonu. To jest coś, co tak naprawdę już kiedyś omawialiśmy, ale można by to zaprezentować, tak żeby tutaj hodowcy to wysłyszeli co i jak, tak?
Dobrze. No więc jak ja muszę powiedzieć, że tak jak już podkreślałem wielokrotnie w różnych tam wywiadach, że przygotowanie do sezonu trwa cały lot, nie ma, cały rok, nie ma przerwy w przygotowaniu.
Mhm.
Gołąb musi po prostu być po locie, musi, no u mnie, ja w nagrodę gołębiom zawsze daję, żeby wy, wyprowadziły sobie te młode, które tam powiedzmy potem rozdaję, nie biorę dla siebie, a jeżeli już powiedzmy nie ma zamówień, czy rzadko zdarza, to przynajmniej żeby posiedziały sobie troszkę na jajkach. Potem gołębie są razem, rozdzielam je dopiero gdzieś w listopadzie. No i cały czas gołębie są w dobrej karmie, są na dobrej karmie i dostają dodatki takie jak podczas lotów, czyli witaminy, minerały, wszystko. No nie może być, ja nie uznaję tego, jak powiedzmy jęczmień, czy tam jakieś wyciszenie zimowe. Uważam, że to jest, gołąb musi mieć formę cały czas po prostu. Poza tym u mnie gołębie latają całą zimę. No teraz wyjątkowo od niepamiętnych czasów miałem przerwę ze względu na ptasią grypę, ponieważ właściwie źle zinterpretowałem ten przepis, bo praktycznie ta przerwa nie była konieczna, mi się wydaje, jak to analizuję to, ale zgodnie z zaleceniami weterynarzy miałem zamknięte gołębie tam powiedzmy przez ten miesiąc i trochę. Natomiast normalnie gołębie latają. Oczywiście są straty od jastrzębia, ale te straty nie są aż tak duże. Ten gołąb, który on jest przyzwyczajony do latania, to on potrafi, potrafi się obronić. Wiadomo, że zaskoczenia zawsze tam się straci, ale nigdy nie miałem jakichś drastycznych strat.
Mhm.
Yy, może akurat taki rejon, albo mam takie szczęście po prostu. No wiadomo, że no ja lecę na kilku mieszankach. Uważam też, że gołąb powinien dostać mieszankę z paru firm, żeby miał po prostu tego, żeby miał wszystko praktycznie. Także mówię, no wiadomo, ja nie chcę tu jakiejś reklamy prowadzić może, ale no trzeba jakąś bazować na jakiejś mieszance podstawowej, powiedzmy tego, ale do tego trzeba domieszać, domieszać kilka mieszanek, żeby ten gołąb znalazł tam wszystko po prostu tego. No i oczywiście no ja nie stosuję specjalnie antybiotyków ani po lotach, ani po prostu przed lotami, jeżeli nie ma takiej potrzeby.
No tak, no dokładnie.
Jeżeli mam, to konsultuję to z weterynarzem, natomiast robię kurację, rzeczywiście kurację w styczniu przed szczepieniem, robię taką kurację po prostu wieloprofilowym takim preparatem po prostu i po tej kurii to właściwie jest jedyne, jeżeli nie ma objawów, a ostatnio nie było, to, to, to nie prowadzę leczenia.
Mhm. E, powiedzmy, powiedzmy teraz tak, Bo tutaj rozmawialiśmy o tej karmie.
Tak.
Jak odbywają się e, dodatkowe jakieś tam e, aplikacje jakichś dodatkowych e, nasion, tak? No bo tutaj na pewno są dodawane.
Znaczy tak, ja mieszam kilka rodzajów krop, czyli tam wdowce bomba, czyli zonta, y, dieta, super dieta energetyczna.
Mhm.
Y, ta karma jest u mnie wymieszana i ja cały tydzień dostaję, do gołębie dostałem jedną karmę.
Mhm.
Jedną, jedną karmę. Oczywiście do tego dosypuję jeszcze konopi też po prostu tego, szczególnie w okresie wychowu młodych. No i, i, po, i do tej karmy tam powiedzmy odpowiednie dodatki, zależnie, każdy tam ma jakiś program, no nie wiem, czy to wymienić program, na którym lecę, czy nie wymienić.
Znaczy można, no można powiedzieć, tak?
No, no ja, ja otóż nie, ja nie mam, nie mam tego, to ja lecę na programie doktora Brokampa, z tym, że nie stosuję go dosłownie co do minut, co tam do, do kropki, powiedzmy, ale uważam, że to jest bardzo rozsądny program i, i po prostu tak, ale to też tak po prostu nie, nie punktowo, nie na mililitry, tylko po prostu wleję tam czegoś tak jak uważam po prostu i, i, i uważam, że wyniki są dobre.
No jeżeli nie ma nic do ukrycia, no to... <laughs> Mhm. Na wyczucie i sprawdza się to, tak?
Na wyczucie mniej więcej, tak, tak.
Dobra, a powiedzmy teraz tak, no bo za niedługo się zbliża sezon lotu, lotów gołębi młodych.
Do gołębi młodych nie przywiązuję w ogóle uwagi, najczęściej wyjeżdżam na wczasy, przyje...
Aha, czyli to już jest okres odpoczynku, tak?
Tak, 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 przyjeżdżam, znaczy uczestniczę w lotach od początku do końca, łącznie z tymi długimi lotami, natomiast najczęściej tutaj tatuś zajmuje się tymi gołębiami, no on ma osiemdziesiąt sześć lat, więc już no nie jest w stanie tego tak bardzo dopilnować.
Mhm.
Przyjeżdżam, to akurat te gołębie są no, albo gdzieś tam akurat jakąś chorobę młodych, albo coś są nie do tego, ale w każdym razie no te dwa tygodnie przerwy mi są potrzebne. Uważam, że młody powinien przelecieć. Powinien przelecieć wszystkie loty jak najdłużej, łącznie z tymi długimi, natomiast na wynik specjalnie nigdy się nie nastawiałem w gołębiach i nie osiągam tych wyników, ale, ale po prostu tutaj zresztą nie miałbym żadnej szansy. Nawet gdybym się przyłożył, bo tu są hodowcy, którzy po prostu wywożą gołębie kilka razy w tygodniu, kilkanaście, trzydzieści razy przed lotami.
Tak, tak.
Ja czasami tam wywoziłem parę razy, ale w tym roku na przykład nie wywiozłem starych gołębi ani razu. Z ręką na sercu nie były wwiezione nawet raz, po prostu poszły na pierwszy lot z marszu. Ja mój stary gołąb jak jest doświadczony, jemu to nie jest potrzebne, moim zdaniem. Wiadomo, że on przegrywa w tych pierwszych lotach, bo te wywożone idą jak po sznurku. No ale i dobry gołąb, ale jak widać, no tą pozycję mimo braku wywożenia tam powiedzmy i tak utrzymałem wysoką. Także jak myślę, że to jest, zależy od wartości gołębi. Natomiast młody gołąb, jeżeli on nie jest wywożony, on nie ma szansy żadnej z gołębiami, które są wywożone.
Mhm.
Przynajmniej do trzeciego lotu, a potem już jest po finałach.
No dokładnie, dokładnie.
Także tego.
E, powiedzieć teraz, e, no teraz tak, no sezon jako tutaj omówiliśmy, e, okres taki spoczynku, coś, coś tam jest, e,
No więc mówię, w okresie spoczynku gołębie dostają praktycznie dobrą karmę i dodatki, tak jak w trakcie lotu.
czyli, czyli nie ma jakichś tak, dokładnie.
To, co zostaje, są tego. No oczywiście nie jest to tak systematycznie, jest to już regularnie, ale dosłownie skarmiam wszystko to, co zostało, a jak brakuje, to też do, do, dokupuję i, i cały czas łącznie z olejami, po prostu z jakimiś dodatkami, herbatą.
Mhm. A powiedzieć, powiedzieć jeszcze tak przerwę, e, jak to stało się ogólnie, bo teraz tak, Jakby do związku zapisał się pan ile lat temu?
W dwa tysiące czwartym roku.
dwa tysiące czwarty rok. Jak to się stało, że e, no, był pan zainteresowany tym, tym może nie tyle, że pasem, tylko sportem, no tak naprawdę.
Znaczy nie no, gołębie to ja miałem od dziecka, ja to już tak powiedziałem, tato miał zawsze gołębie, zawsze mnie to pasjonowało, także praktycznie ja pamiętam, że zamiast odrabiać lekcję, to patrzyłem tam, jak tam jakiś przyleciał obcy, czy wejdzie, czy nie wejdzie, bo na tym to polegało, powiedzmy tego.
Od, od dziecka, tak, tylko... Mhm.
No pasjonowałem się, zacząłem mnie to interesować. Yy, już yy, praktycznie w trakcie studiów zamieszkałem w Mysłowicach, gdzie na jednej, właściwie na, w jednej klatce mieszkałem z super hodowcą, takim Stanisławem Gerfertem, też świętej pamięci.
Mhm.
I praktycznie już to był osiemdziesiąty drugi rok i od tego roku już zacząłem obrączkować gołębie, bo już brałem od niego, już tak on mi tam duży materiał, potem poszedłem do pracy przy hucie Belbon w Katowicach, Kalera i, i, i tak po prostu tego w ten sposób to się rozwijało. Natomiast yy, na początku dawałem, miałem takiego kolegę tutaj hodowcę, wtedy to jeszcze było możliwe, bo to były dawne loty Andrzeja, yy, którym dawałem i odpuszczałem loty poza konkursem. Natomiast w dwa tysiące czwartym roku, czy może już w ogóle w dwutysięcznych latach, zaczął ten sport nasz już być taki bardziej rygorystyczny, nie można było sobie już tak dawać poza, poza konkursem.
Mhm.
I właściwie no czemu ja bym się nie miał zapisać, jak i tak od lat mam gołębie obrączkowane, mam karty, wstąpiłem do związku. Pierwszy lot, pamiętam, leciałem bez zegara, potem od takiego też hodowcy starego mrowca Teofila z Katowic, jeden, który dał mi zegar, pamiętam, benzinga na gumy, więc dwa tysiące piąty przemęczyłem się na tych gumach, też to było tego, no ale była to pasja. No a w dwa tysiące szóstym kupiłem Taurisa, w tej chwili mam już drugi, jestem bardzo zadowolony, zresztą na stała sekcja leci na Taurisie, także no, no.
Mhm. Tak, tak, tak. Wczoraj akurat byliśmy na, na punkcie. Ja tutaj od siebie dodam, e, bo widzę, widzę, że hodowców e, wchodzi coraz więcej. Wygląda sytuacja tak, że wczoraj jak nagrywaliśmy tam transmisję live z punktu wkładań w sekcji Siewierz, e, mi akurat przerwało połączenie i nie byłem w stanie tego nadawać, nadawać dalej, dlatego też nastąpiła taka awaria mała. No ale cóż, materiał wideo na, na kamerze nagraliśmy, który będzie zmontowany, będzie na pewno za, zamieszczony na stronie internetowej. I tak też tutaj u pana tutaj doktora Jacka Kocota. Zrobimy tak, że nagramy też materiał na, na samą kamerę. To już będzie taki pełnometrażowy, że zrobimy prezentację gołębi lotowych. Tutaj też kilka słów, no pewnie może będzie musiał się pan powtórzyć. <laughs> Zrobimy, zrobimy jeszcze materiał taki, który hodowcy będą mogli sobie obejrzeć pełny, no, pełnometrażowy. No i oczywiście tam przed gołębnikiem zrobimy też jakiś tam fragment, gdzie, gdzie na pewno w tym filmie drugim będzie hodowcy mogli sobie obejrzeć więcej tych takich ujęć. Ale powiedzmy tu jeszcze co, co można dodać, tak, dla, dla hodowców, może dla widzów.
Wiem. Że to jest piękny sport, no naprawdę uważam, że to jest ten gołąb, to jest naprawdę tak wspaniały ptak, tak mądry. Właściwie do dzisiaj nie zbadamy jeszcze jego właściwie, dlaczego on takie, taką ma tendencję tej pierwolotności. No teraz gołąb powiedzmy z tego lotu leciał prawie sto kilometrów na godzinę, trzysta, czy dzisiejszy lot był praktycznie nawet ponad trzysta, także no,
Tak, tak, no dzisiaj był lot szybki. Ja powiem od siebie, że miałem jechać do hodowców do Tychów.
nie zdążyłeś.
Yy, no i nie, nie zdążyłem, bo gołębie były puszczone o szóstej rano.
Wcześniej, no. No.
Zacząłem, zadzwoniłem do tych hodowców, mówią, słuchaj, wiesz co, za godzinę będą gołębie. No to szybko mówię, wstałem, siądę i dojadę. No ile tam do Tychów jest czterdzieści minut, to mówię, spokojnie się wyrobię. No to się okazało, wyjechałem za, za bramę, a dzwoni tutaj Artur, mówi, słuchaj Wiktor, wiesz co, już no nie ma sensu, żebyś jechał, bo już pierwsze gołębie lotują, tak, no to...
Natomiast tu jeszcze mam taką cenną radę dla zaczynających, bo wystarczy do tego, systematyczność, żeby po prostu pracować. No trzeba to lubić, że jeśli nie lubi tych gołębi, to się nie wygra. I trzeba, żeby nie wprowadzać nerwowości. Ten gołąb czuje, jeżeli on czuje tą nerwowość, ten pośpiech tego hodowcy, tego po prostu tego, on musi mieć komfort, on się musi czuć ten gołąb w gołębniku bezpieczny, wtedy on będzie tam wracał szybko, z, z, ze wszystkich sił powiedzmy.
No na pewno się to...
A jeżeli on tam się czuje, że jest tam przeganiany przed tego hodowcy nerwowi, no to po prostu ten gołąb też w pewnym momencie powie, mam to gdzieś. I są przypadki nawet, że gołąb przenosi się do innego hodowcy, wraca jakiegoś lotu, zostaje i tam nawet robi potem super wyniki.
Do...
W tej chwili to jest trudniej, bo kiedyś były upoważnienia.
Tak, tak, tak.
Ja miałem taki przypadek, że gołąb, który się został u mnie y, jako młody, po prostu był rewelacyjnie leciał, był to gołąb praktycznie na olimpiadę, niestety na ostatnim locie się stracił w ubiegłym roku. Hodowca nie był nim zainteresowany, ja załatwiłem sobie upoważnienie wtedy w oficjalny sposób. I, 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 i tego. No w tej chwili już tego niestety nie ma takiej możliwości, bo jest, no trzeba tego hodowcę prosić o tą kartę, no akurat ja mu się chce wysłać albo nie chce, no albo po prostu nie.
Tak, kiedyś chyba była możliwość duplikat chyba wydawanej karty za zgodą y, hodowcy.
Duplik, no tak, tak, tak. No może to było źle, no bo tam znowu mówili, że ktoś lotuje kradzionymi gołębiami. Jak wiem, w tym przypadku ja odszukałem właściciela, powiedziałem, no właściwie może im nawet wysłał tą kartę, mówię, to niech pan się nie fatyguje, ja sobie za pięć złotych załatwię duplikat, mówię i już, no.
Tak, tak. Mhm.
I, i, ale nie, żebym to robił poza jego wiedzą, on, on był tym tego. Natomiast no, w tej chwili już jest to trudniej po prostu tego.
No dokładnie.
No, także to też jest, myślę, ważne.
Czyli taka wska- wskazówka dla, dla hodowców. No dobra, nic, no tą transmisję już będziemy powoli kończyć. E, Nie będziemy tu przedłużać, już prawie dwadzieścia minut e, nagrywamy ten materiał, miał być to tylko dziesięć minut fragment. E, Zapraszam wszystkich, na pewno jeżeli hodowcom się to podoba, do pozostawienia łapki w górę, żeby, żebyśmy wiedzieli, że jest to no, coś, co hodowców interesuje. Dodatkowo można na pewno zasubskrybować kanał, będzie to e, powodowało to, że jak będziemy dodawać nowy jakiś tam materiał wideo u różnych hodowców, no to będzie się pojawiał e, czy na telefonie, czy tam na, na komputerze, na pewno hodowcy będą widzieli to.
No nic, no ja od siebie życzę hodowcom e, udanego sezonu, tego dwa tysiące siedemnastego. E, wiadomo, że jest, jest ten sezon trudny.
Ja się dołączam do tych życzeń.
No i co? I, i będziemy na pewno transmisję prowadzić częściej. Nie wiem, jak tutaj jeszcze to ocenię w domu, jak dojadę, to, to postaram się tą transmisję całą przejrzeć. Nie wiem, czy zdaje mi się, że nie ma żadnych tam jakichś utrudnień teraz w połączeniu, bo postarałem się, żeby ta transmisja była na, na tym no, wyższym poz- poziomie i tak mi się zdaje, że przynajmniej to przebiega. Póki co na razie nikt tutaj się nie, nie zbulwersował, że coś jest nie tak, więc i, i jakość ekranu jest dobra.
Tak.
No nic, ja od siebie tak mówię. Życzę udanego sezonu lotowego, żeby hodowcom się wiodło jak najlepiej. Będziemy jechać na pewno jeszcze jednego hodowcy za niedługi czas, nagrywać taką transmisję live plus materiał, więc zapraszam do oglądania portalu. No i co? Chyba dobrego lotu życzymy, tak?
Dobrego lotu, tak, dla wszystkich.
Okej, dobra. No to dziękuję bardzo i, i dobry lot.
No i tak to widzicie.